Poranek wtorka i teraz pokażę, ile nam się udało zarobić za poniedziałek. Pierwsze chciałem pokazać, jaką Uber dał promocję na ten tydzień. Mamy tak. Za 60 kursów na Uberze my dostajemy 220 zł. Jeszcze za dyszkę, za 10 kursików dostajemy jeszcze 195 zł, czyli od poniedziałku do czwartku. Jak zrobimy tu całą promocję, dostajemy dodatkowe 415 zł. No, to jest fajny dodatek do tych pieniędzy, które my zarobimy. Jeździłem 12 godzin, no gdzieś tam plus minus. Zarobiliśmy 600 zł na Uberze i 187 zł na Bolcie. Teraz kilometry. Mieliśmy 279 307 kilometrów na poranek poniedziałka. Dzisiaj mamy 703, czyli 400 kilometrów przejechano i zarobiono 800 zł. Poranek środy. Zobaczymy, ile nam się udało zarobić za 2 dni, powiem tak, za poniedziałek i wtorek. Na Bolcie mamy 300, prawie 80 i Uber mamy 1163 złotych, czyli mamy prawie 1550 złotych razem. Mamy przejechane 280 774 kilometry, czyli u nas taki wychodzi, że my zarabiamy gdzieś za przejechany kilometr 2 złote. Nie zależy od tego, czy to kurs, czy to my dojeżdżamy do kursu, wychodzi 2 złote za kilometr. Co jeszcze? Mieliśmy kilka fajnych rezerwacji. Jedno za więcej 100 zł, druga tam prawie 80 byli. No i dzięki temu nam się udało zarobić no, prawie 750 gdzieś złotych za wtorek. Zobaczymy, jak będzie środa, bo nie mamy żadnych rezerwacji i I dzisiaj już nie było tyle pracy, ile w poniedziałek. Środa jest takim najgorszym dniem chyba. Także no zobaczymy. Co jeszcze? Uber dał nam kolejną promocję na weekend. Na weekend. Ona trochę mniejsza od tej, która jest od poniedziałku do czwartku. Czyli mamy 235 zł. I wychodzi razem z tej 200, 415 i 235, to wychodzi 650 zł. Można dodatkowo zarobić, jak zrobić w ciągu tygodnia 70 plus 70 kursików. No i to wszystko. Poranek czwartka i zaraz zobaczymy, ile my mamy kasy i co było w środę. Mamy. Dzisiaj dostaliśmy fajne powiadomienie od Ubera. Od dzisiaj już gdzieś rano o 9, 10 godzinie ja już zwróciłem uwagę, że kursy z lotniska, jechałem na lotnisko, z lotniska i się zrobili trochę drożej. No i po południu dostaliśmy powiadomienie od Ubera, że Uber podniósł kwotę przejazdu, czyli my będziemy dostawać na 12% więcej kierowcy. Powiem tak, że ja pracuję już prawie 7 lat, tak, i takich podnoszeń nie było
Новый заказ. Линия радиуса. Плэт Гранволдский 1.
dawno. Nie było dawno już. I no i to trzeba było zrobić, bo no naprawdę te niektóre kursy, które mamy, to bardzo tanie, ich nikt nie bierze i Uber i Bolt robią jakieś promoakcje zawsze, żeby ktoś <laughs> robił te kursy. Dobrze, po pieniądze, po kasie. Ile mamy? Mamy na Bolcie 626 zł i mamy na Uberze 1907, czyli mamy łącznie 1530. Przebiegu mamy 280 433, było 307, czyli 1126 kilometrów. Przejechaliśmy i zarobiliśmy 2,5 tysiąca. Poranek piątka. Zobaczymy, ile my zarobiliśmy.
Więc tak, na Bolcie mamy 800 prawie 50 i 2440 na Uberze. Przebieg mamy 280 tysięcy, prawie 700. Mamy odpracowanych na Uberze w sieci 48 prawie godzin. No teraz doba się kończy, będzie 48 godzin, czyli 12 godzin codziennie wychodzi, że byłem w sieci. Kasa wychodzi 3280, tam coś takiego wychodzi. No i to będzie więcej. Jak odliczyć tu promocję Ubera, to będzie no, prawie 2 złotych na godzinę takie wychodzi. O, 2 złotych za kilometr. Nie na godzinę, przepraszam. Cześć wszystkim, poranek soboty i patrzymy, co mamy. Mamy prawie 1000 na Bolcie i trochę więcej 3000. Czyli mamy 4085 zł razem. 4085 przebieg mamy 281 110 km. Czyli mamy 1800 kilometrów przejechanych i 4085 zarobionych złotówek. No, czyli mamy więcej niż 2 zł za kilometr. Na końcu policzymy, ile wyjdzie kasy u nas po tygodniu. Poranek niedzieli, już niedziela, już prawie koniec tego wyzwania tygodniowego. Co mamy na chwilę obecną? Więc tak. Bolt mamy prawie 1000. Uber mamy prawie 3800, czyli 4800. 4800 za 6 dni, czyli no się wychodzi 800 zł na dobę. Będzie trochę więcej, bo skończymy jeszcze tego questa. Tam chyba z 200 zł, także ja myślę, że będzie tam, no, szóstka ma być. Zrobimy szóstkę, ja tak myślę. Zobaczymy, czy się uda więcej zrobić. No i przebieg mamy 2200 kilometrów już mamy przejechany za ten Za ten period. Czyli wychodzi trochę więcej niż 2 zł za 2 km. Za kilometr, przepraszam. Dobra, za 24 godziny się spotkamy i zobaczymy, ile się udało zarobić za cały tydzień, pracując po 12 godzin. Witam wszystkich. Podsumowanie wyników czerwca. Co nam się udało zrobić za tydzień. Teraz tak. Bolt. Poprzedni tydzień. Więc mamy tak, 1083 zł mamy na Bolcie. Uber mamy 4730, czyli mamy trochę więcej, 5800 zł. W sieci jesteśmy 86,5 godzin. Zrobiliśmy na Uberze 148 kursów. Promocji mieliśmy razem z napiwkiem 750 zł. No, czyli takie wyniki. I co ja chcę jeszcze powiedzieć. Przejechano 2600 km. Czyli wychodzi więcej 2 zł za kilometr zarobiliśmy, ale jak odliczyć te wszystkie promocje, napiwki, na Bolcie my też mieliśmy 31 zł napiwka, czyli to wszystko ja mówię napiwki przez aplikację. Oprócz tego jeszcze byli napiwki cashem, tak? I no tam wyszło trochę więcej. Oprócz tego tam jeden pan mi zabrudnił samochód trochę i dostałem od niego 300 zł też z jednego razu, oprócz tej kasy, którą on za kurs mi zapłacił. Miał jeszcze kursy bez aplikacji, też tam drobne kilka sztuk na 50 zł. Czyli wyszło no trochę więcej 6000, ale według aplikacji netto 5800, to jest na 300 zł mniej aniż w poprzednim tygodniu, który ja zrobiłem. Czyli wychodzi ten tydzień, który był długi, tam się udało więcej zarobić. W następnym tygodniu będziemy mieli Open Air i zobaczymy, jak to Jak wyjdzie zarobić w tym następnym tygodniu. Co jeszcze chcę powiedzieć? No, trochę się zmęczyłem za ten tydzień i chcę jeden dzień odpocząć i biorąc na uwagę taką przerwę, zostawiam samochód teraz u mechanika i chcę, żeby coś tutaj naprawili, bo coś mi puka. Byłem już u dwóch mechaników, ale powiedzieli, że wszystko dobrze. No, zobaczymy. No i teraz tak, jak ktoś ma jakieś pytania, to proszę pisać i będę odpowiadał. Ta kwota, o której mówiłem, to jest kwota netto po aplikacjach. Z tej kwoty każdy kierowca musi zapłacić za paliwo, musi zapłacić za wynajem samochodu, kto nie ma swojego samochodu. Każdy kierowca ma opłaty partnerów zapłacić. Z tej kwoty się odlicza 8% VAT. No i to można powiedzieć wszystko. Oprócz tego ktoś jeszcze płaci ZUS tam i tak dalej, te opłaty, albo ktoś na własnej działalności, to coś innego, inne podatki, czyli jeszcze sporo opłat z tej kwoty idzie. Może 4000, na 4000 się uda wyjść na netto dla kierowcy. Ale no coś koło tego. Dobra, zapraszam wszystkich na mój kanał i jak ktoś ma pytania, to proszę pisać. Dziękuję.